Przekształcanie starych opon, rewolucja GeoDyn Solutions w produkcji energii. Wyobraź sobie świat, w którym porzucone, zakurzone stare opony przekształcają się w paliwo, które napędza samoloty szybujące po niebie lub ciężarówki sunące po autostradach. Wydaje się, jakby to była strona z powieści science fiction. Ta narracja przeskakuje z kart książek w rzeczywistość dzięki firmie GeoDyn Solutions i ich pionierskiej inicjatywie Tires to Energy. Zanurzmy się w świat przekształcania opon i odkryjmy jego liczne korzyści. jeden. Zajmowanie się problemem opon. Każdego roku miliony opon osiągają koniec swojego cyklu życia. Pozostawione bez nadzoru, stają się zagrożeniem dla środowiska, zajmując ogromne tereny, przestrzeń i stając się miejscem rozmnażania szkodników. Rozwiązanie GeoDyn wykorzystuje te odpady, przekształcając potencjalne katastrofy środowiskowe w cenne zasoby energetyczne. dwa. Zasilanie przyszłości. Paliwo lotnicze. Podróżowanie będzie wydawać się nieco bardziej ekologiczne, gdy uświadomisz sobie, że samolot, w którym się znajdujesz, jest częściowo napędzany przetworzonymi oponami. Pojazdy na biodiesel. Na drogach mogą teraz jeździć na czystszy, zrównoważony biodiesel pozyskiwany ze starych opon, co oznacza krok w stronę bardziej ekologicznego transportu. Paliwo dla łodzi i ciężarówek. Nasze sektory transportu morskiego i cargo, kluczowe elementy globalnej gospodarki, również mogą skorzystać z tego zrównoważonego źródła energii. trzy. Elektryczne marzenia. Poza paliwem, transformacyjna moc starych opon sięga także produkcji energii elektrycznej. Wyobraź sobie domy i przemysł zasilane energią pozyskaną z porzuconych opon. To zrównoważony rozwój i innowacja w jednym. cztery. Efektywność ekonomiczna i środowiskowa. Proces przekształcania opon w energię to nie tylko kwestia ponownego wykorzystania odpadów. To ekonomicznie opłacalny model. Dzięki swojemu wrodzonemu potencjałowi energetycznemu, opony stanowią opłacalny surowiec do produkcji paliwa i energii. Co więcej, zmniejszenie liczby opon na wysypiskach znacząco redukuje emisję dwutlenku węgla i zanieczyszczeń środowiskowych. cztery. Tworzenie miejsc pracy i rozwój umiejętności. Tak innowacyjne przedsięwzięcia nieuchronnie prowadzą do powstawania nowych możliwości zatrudnienia. Cały łańcuch oferuje możliwości zatrudnienia, od zbierania i transportu starych opon po ich przetwarzanie i transformację. Co więcej, potrzeba specjalistycznych umiejętności w tym niszowym sektorze otwiera drogę do programów szkoleniowych i inicjatyw rozwoju umiejętności. sześć. Redukcja zależności od paliw kopalnych.
Przechodząc na alternatywne źródła energii, takie jak te pochodzące z opon, stopniowo zmniejszamy naszą zależność od nieodnawialnych paliw kopalnych. Ta zmiana zapewnia bardziej zrównoważoną przyszłość energetyczną, pomaga w stabilizacji cen energii i zwiększa bezpieczeństwo energetyczne. siedem. Innowacja napędza dalsze badania. Sukces inicjatywy GeoDyn Solutions otwiera drogę do dalszych badań w dziedzinie przekształcania odpadów w energię. Kiedy jedna droga się otwiera, toruje to drogę do badania innych materiałów odpadowych, które można podobnie przekształcić. Podsumowując, opony, które tradycyjnie uważano za zmorę wysypisk śmieci, zyskują nowe życie. Dzięki wizjonerskiemu podejściu GeoDyn Solutions, to co kiedyś było symbolem odpadów, teraz jest latarnią zrównoważonej energii. Kiedy jedziemy samochodem lub latamy, napędzani energią starych opon, nie tylko posuwamy się naprzód, ale zmierzamy ku zielonej przyszłości.